Siema, siema, kwadratowe świry, z tej strony Szymbor i witam was w kolejnym odcinku z cheatowania na Craftplayu. I dzisiaj będziemy używać sobie flya na arenkach, ale postaramy się zrobić to tak, żeby no nikt za bardzo nie zauważył, że mam tego flya. Będę się starał z tym ukrywać i dzięki temu spróbujemy wygrać arenę, chociaż jedną. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, z tego powodu, że no nagrywanie tego cheatowania na Craftplayu nie jest w sumie zbyt przyjemne, z tego powodu, że mogę zagrać arenkę chyba na 6 godzin, a jak zginę, to niestety tracę te cheaty, więc no też trochę niefajnie. No ale dobra, wszystko co chciałem powiedzieć, powiedziałem, więc wbijamy się już na arenę. Weźmy sobie drużynę czerwoną, elegancką. Dobra, więc jesteśmy na naszej areneczce, która już wystartowała, więc wpisujemy sobie naszą komendę cheaty. Tak się to pisze. No i włączymy sobie chyba latanie, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało, czy uda nam się wygrać jakąś arenkę właśnie dzięki temu. Kurczę, lipa jak zginę, bo wtedy będę musiał zaczynać kolejną arenę, no i to nie jest zbyt przyjemne. Co prawda spaść do Voida raczej no nie powinienem, a jeśli nawet spadnę, no to nie będzie aż tak źle. Dobra, zrzuciliśmy go. Ty, on ma anty-KB, czy o co chodzi? Okej, ja sobie może stąd ucieknę, mniej więcej w ten sposób. Dobra, on leci do mnie. Okej, no i zabiliśmy go przy użyciu, co prawda troszeczkę flya, ale no o to chodzi w tym filmie, nie? Ogólnie swojego zdania na temat cheatowania na Craftplayu nie zmieniłem. Cały czas uważam, że beznadziejnym pomysłem jest to, że gracze mogą sobie wpisać komendę i dzięki temu na luzie wygrać arenkę, ale pod odcinek to myślę, że całkiem spoko. Mogliby na Coxcrafcie dodać takie, wiecie, cheatowanie powiedzmy na prywatnych arenach, to by było spoko, bo można by też robić jakieś inne fajne rzeczy, powiedzmy, na prywatnych gierkach. Dobra, tutaj nikogo nie ma, więc sobie podlecimy do łóżka zielonego. Kurczę, w ogóle zostały dwie osoby i to bez łóżka, więc no trochę lipa. Dobra, tam jest zielony, który mnie nie widzi. Dobra, ja sobie do niego szybko doskoczę. I zróbmy może tak, żeby on mnie w jakiś sposób zrzucił właśnie. A, dobra, spadłem tutaj, więc okej. Czy on sam zginie? Dobra, wpadłem do Voida. Robię to strasznie pokracznie, no ale chcę go troszeczkę sobie potrolować. O nie, on go nie może zabić. Okej, zjemy sobie refilkę. Oni są już chyba trochę w szoku. Dobra, różowy ucieka. Patrzę, czy nie zginąłem, no ale no niestety nie udało mi się zginąć. Podlecimy sobie szybciutko do góry, tak żeby mnie nie zauważył. No i gdzie jest nasz kolega różowy? Nie ma go. Wyparował najwidoczniej, no dobra. W ogóle zostałem z nim solo, więc okej. Pewnie będzie chciał mi pójść zniszczyć łóżko, chociaż nigdzie go w sumie tutaj nie widzę, tak mi się wydaje. Dobra, wiecie co, ja sobie szybko pozbieram Pozbieram sobie, o, chyba widział, że latałem. Dobra, to ja uciekam stąd. Siup, siup, siup. W ogóle ile ludzi dostaje bany za cheaty? Mam nadzieję, że ja zaraz nie dostanę. Kurczę, no chłopca mi wszystkie emeraldy wyzbierał. W sumie po co ja się buduję, jak mogę sobie tu dolecieć? Okej, nieważne. O dobra, tam jest nasz kumpel. Co on będzie tutaj robił? Podbudujemy się do niego. Co on robi? TNT jumpa, czy co? Nie, ucieka przede mną chyba. Okej, walnął sobie tutaj potężne wiaderko. Nie. Dobra, uciekamy stąd, widzowie. Dobra, on jednak ucieka. Też nie chcę, żeby ta arena była aż taka szybka, więc się troszeczkę z nim tutaj bawię. A, sam spadł. Kit. S. No to co, widzowie, widzimy się za 6 godzin. Dobra, widzowie, jesteśmy na kolejnej arenie, drugiej arenie. Włączamy sobie latanie. No i spróbujemy tutaj wygrać tą arenę, mając możliwość oczywiście latania. Poprzednią arenkę się udało, więc bardzo fajnie. Lecimy sobie już do naszego pierwszego kolegi. W ogóle mam coś inne DPI w myszce, ale chyba powinienem sobie z tym poradzić. Dobra, widzę, że nasz kumpel jest zlagowany, ale sobie go wybombiliśmy bez problemu. Cyk. Myślę, że sobie tutaj na luzie uciekniemy do góry. Kupimy sobie refilka, coś tutaj jeszcze, no i polecimy do niego jeszcze raz. Kurde, wydaje mi się, że to nie zmieniło mi się DPI w myszce, tylko DPI w Minecrafcie ogólnie, więc trochę lipa. Dobra, nie wiem, co on tutaj robi, ale już tutaj kończy gierkę elegancko. No i ja bym sobie szybko poleciał tylko zebrać diamenty. I przy okazji kupię sobie procika, możemy kupić sobie zbroję. O, fajnie, że sobie skrzynkę zamurowałem. Okej, żelazny miecz, zbroja, trochę bloków, może jakieś narzędzia się mogą przydać, czemu by nie? Jak możemy się takimi rzeczami ubezpieczyć, to czemu by nie? Okej, i do kogo ja bym sobie tu poleciał? Myślę, że tak szybko sobie przelecimy tutaj do szarego, albo do różowego sobie pójdziemy, to będzie chyba najlepszy, najlepszy sposób. Okej, ogólnie on zginął, więc mógłbym sobie szybko tutaj podlecieć, zniszczyć mu łóżko, no i go wybombić w elegancki sposób. Okej, 3 hitki, kolegi nie ma, bardzo fajnie. No i polecimy sobie do szarego, który właśnie spadł, niefortunnie. No przykra sprawa dla kolegi tutaj. Cyk, bedzik. Może dajmy się tutaj potrolować trochę, czy coś. Okej, spadliśmy, on już jest w szoku. To ja sobie może bym tutaj podleciał tak leciutko. I kolegę odwiedził. <laughs> Chłop jest, co jest w szoku.
Oj, oj, chyba mi się znowu spadło tutaj. No nie fajnie. Teraz na pewno się mnie już nie spodziewa. Siema. O, ale TNT jump potężny poleciał. No niesamowite. Biały chyba awczy, to na razie nie będziemy do niego szli. Pójdźmy potrolować tego żółtego i zielonego, bo oni tam mają ciągłą walkę, coś tam się dzieje przynajmniej. To mam nadzieję, że będą w szoku, jak nagle zrobię TNT jumpa na 1000 kratek w górę. Dobra, gdzie oni tutaj są? Tu jest jeden. Bartek. Bartek mnie chyba widzi. Dobra, cyk, TNT jumping. <laughs> No, troszeczkę odleciałem, tak mi się wydaje. Siema. A, tu nie można budować. Oj, coś mu się spadło, tak mi się wydaje. Dobra, nie będziemy niszczyć mu łóżka, tak mi się wydaje, jak na razie. Bo ja tutaj chcę sobie potrolować ich trochę. Pójdziemy sobie na diaksy TNT jumpem szybkim. Teraz pójdziemy sobie do zielonego TNT jumpem. Siup. Siema. Nie przejmujcie się, no miasto to tylko zbieram itemy. Ale oni tutaj fajta robią, niesamowitego. Gdzie on jest? Tu jest. Siema. Ej, tak nie wolno. Ała. Nie bij mnie, gościu, wełna mi się skończyła, daj mi spokój. Siema. Co, chciałbyś mnie uderzyć? Co już? Ej, no nie wolno zabudowywać łóżka, halo. A ty gdzie tutaj biegniesz? Wyjazd mi stąd. Futrzek już się denerwuje, pisze, żebym tutaj wziął. Ale nie wiem, co mam wziąć w sumie. Zobaczmy, co u białego, słuchaj, czy on dalej awczy? Czy jak to tutaj? Ej! Gościu, słuchaj, nie bij mnie, tak? Zrozumiano? Nie masz mnie bić, no. Biały jak stał, tak stoi. Halo, panie kolego, proszę się ruszyć. No chłopco, nie wiem. Mama go na obiad zawołała. Żółty stracił beda ogólnie, nie wiem, co się stało. I napisał dobra team, ale że on chce się teamować? Ja się tutaj mogę teamować tylko. O, ty gnoju, dobra, masz przechlapane już. Rozumiesz to? Myślisz, że jak będziesz smutny, to co? To, że wygrasz tą arenę? Nie ma tak łatwo. Nie ma tak. Tu. Tu wchodź. Ja mam pomysł, jak się z nim rozegrać. Okej, on tam chyba siedzi, tak? Jest tu, dobra, bardzo fajnie. Ej, od dzisiaj będziesz tutaj siedział na zawsze. No po co to szkło niszczysz, gościu? Ktoś ci pozwolił? Oj. <laughs> No, przykro mi, koledzy. Któryś z nich przeżyje. No niestety tutaj kolega... A, obydwoje zginęli. O, kolega biały wrócił. Siema. On chyba dalej nie wie, co się dzieje, nie? No trudno. Może w sumie to i lepiej. Tu, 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 tu. O nie, on mnie widzi, pa. No halo, chodź, idź tam.
Spacja mu się chyba zacięła. Dobra, ty teraz tutaj siedzisz, a ja ci idę zniszczyć łóżko. No i popatrzymy, jak tam mój dzień będzie mijał. Próbuję się stąd wydostać, niestety coś mu no... Niestety nie idzie. O nie, on ma refile. Ciekawe, ile ma tych refili, że jak długo tutaj przeżyje. Ile on ma tych refili, że tak długo się trzyma? Co jest grane? <laughs> Chcę żyć. Dobra, uwolnijmy go. Trzymaj. Dostajesz możliwość O, nie bij! Nie bij! Nie bij! Nie? Chcesz żyć? Dobra. To robimy akcję ratunkową wtedy. Proszę bardzo. Chodź. Chodź i pomożemy tutaj się ładnie dobudować, elegancko. Zapraszam za mną. Proszę się szybciej tutaj ruszać. Gdzie ja mam łóżko? Tu mam łóżko, dobra. No i zniszcz to łóżko, gościu. Grizzly Bridge'a robi. Wow. Dobra, zniszczysz to łóżko, czy nie? No. Siema. No to co, widzowie, chyba zagramy sobie jeszcze jedną arenkę. Za 6 godzin. Do później. Ogólnie to jestem na swojej drugiej premce. Z tego powodu, że zapomniałem hasła do Craftplaya na moim głównym koncie. No a żeby skontaktować się tutaj z administracją, to totalna patologia jest, więc nawet mi się nie chce za to zabierać. Wolę sobie grać po prostu na drugiej premce, gdzie mam nick Mefedronowy Golem. Pozdrawiam cię, Pączek, jeśli to oglądasz. Przepraszam, że ukradłem ci nick, ale bardzo mi się podobał. No i ogólnie jak sobie stałem na lobby, bo mam tego skina i ten nick, to jakiś chłop do mnie mówił, że o siema, mogę SS, o nie, jakiś wszedł kurde elita inny, wychodzimy. No i stałem sobie na lobby, jakiś chłop pisał, że jest fanem, mimo że nie miał prawa wiedzieć, że faktycznie to ja. Ale zgadł, o dziwo. Kurde, jest godzina 12 i te areny to sobie tak startują, tak średnio bym powiedział. Ty no chłop wie, że ja to ja. Co jest grane? Tylko nie umiem mojego niku napisać za bardzo. Piszę UW. Co jest grane? No i ogólnie tego konta też sobie używam, jak gram sobie prywatnie na jakichś serwerkach czy coś. Z tego powodu, że na połowie serwerów jestem zarejestrowany na swoim niku i nigdzie nie mogę normalnie zagrać. Dzięki, widzowie. Kurczę, też jakiś sponsor dołączył, więc no trochę lipa. Ale i tak to zagrałem, no bo chcę jeszcze ten film wrzucić dzisiaj. No a te arenki za szybko nie startują jednak. Alan 11 LP. 11 LP to dostaję po wygranej w Ligusi. Niemiło. Dobra, poczekamy, zobaczymy, czy ten Alan użyje tych cheatów. Mam nadzieję, że nie. Byłoby fajnie. Na razie się na to nie zapowiada, nie wpisał. No to ja wpiszę. Cheaty, cyk i włączamy sobie flya. No i Alan jest obok nas. Alan się pyta, jakie cheaty. On już wie, on bardzo dobrze wie.
O kurde, co on tak bije? Spierdzielam stąd. Jeszcze przydałoby się kilof kupić. No i przy okazji refilka sobie weźmiemy. No i myślę, że jeszcze jednego można. Tak na wszelki wypadek. Dobra, szybko go wybombimy, bo on jakiś ogarnięty gracz jest chyba. I to całkiem taki bardzo ogarnięty. No ale już go nie ma. S. Nie no, ten zielony to jest jakiś mistrz totalny, że on faktycznie wie, że ja to ja. Dobry zawodnik. Oj. Mamy na szczęście flya, bez tego by się nie udało. W ogóle prawdopodobnie jak to oglądacie ten film dzisiaj, to wieczorem będę robił streamka na Twitchu. Macie link w opisie. I to z Minecrafta, w Bedwarsiki sobie pogramy. Czemu na Twitchu? Z tego powodu, że mam jakąś taką ochotę sobie faktycznie na tym Twitchu coś porobić. Luźno sobie pograć. Dla trochę mniejszej widowni niż na YouTubie. Więc jak ktoś jest chętny, to zapraszam. Nie wiem dokładnie o której godzinie, więc najlepiej to zostawcie followka, żeby dostać powiadomienie. Siema Hubert. Oj, coś mi się tu poklikało. Niestety. Albo istety. Zostały w ogóle tylko dwie osoby na arence, więc to będzie raczej bardzo szybka gra już. I za wiele tutaj nie zdziałamy. Dobra, God Bridge time. Albo nie. Biały ma łóżko? Ma łóżko. Miał łóżko znaczy się. O, nawet tutaj jest. Siema. No, co mnie bijesz? Jeszcze nie może we mnie trafić. Co za asior. Dobra. Nie no, ale że ta arenka się tak szybko skończy, że to już koniec jest. W ogóle każdą arenkę chyba uda się wygrać, więc fajnie. Mało kiedy się to zdarzało, zazwyczaj to wpadałem gdzieś do Voida po drodze czy coś i traciłem swoje cheaty i musiałem nagrywać kolejną arenę. Więc no, jestem w szoku. Tylko nie wiem, gdzie jest ten żółty. Chyba szybko sobie już pójdziemy go wybombić, nie chce mi się z nim bawić za bardzo w jakieś poszukiwania, a mam wrażenie, że on się gdzieś schował. O, jednak się nie schował. Przeżył to. Nie widzi mnie. Albo widzi? <laughs> Zauważył. Ej, gnoju. Mędowaty. Nie bij mnie. Co ty robisz? Ez. Ale mu napisałem, widzowie. Szymbor jest groźny. No to ja wam bardzo dziękuję wtedy za oglądanie. No ta ostatnia arenka taka trochę na siłę, to muszę przyznać. Mało co się tu zrobiło. Ogólnie bym nagrał jeszcze jedną, ale czas mnie goni. Ja chciałbym dzisiaj ten film wrzucić, bo dawno filmu nie było. W sumie. Nie wiem. No. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Pa, pa. Kocham was, widzowie.